Cześć widzowie, jestem Szym dwa tysiące dwanaście, a dzisiaj pierwszy raz gram w Fortnite, znaczy na... gram tak normalnie, to wcześniej sobie dwa razy zagrałem, żeby też zobaczyć, jak to jest. Zawsze byłem przeciwny za tą grą, a jest fajna, więc jeśli chcecie więcej odcinków właśnie z tej serii, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, a ja tutaj zlatuję. Jak coś będę też źle robił, widzowie, no to też mi możecie napisać w komentarzu, ale no to też jest dlatego, że ja po prostu no jeszcze za dobrze nie umiem grać w tego Fortnite'a, dobra. Tam sobie polecimy. Dobra. O, czterdzieści strzałów, dobra. Mam już też poziom dziewiąty, więc jest w miarę fajnie. Ja zabijmy go, dobra, udało się. Miał zło, ma złoto, więc to też jest fajnie. Mam już dziewięćdziesiąt siedem, następny poziom, poziom dziesiąty, no to też już fajnie. Aha, to rozwali... Nie, to nie ma sensu. I zmarnowaliśmy sobie właśnie tyle strzałów. Zostało mi tylko jedenaście, dobra, nie jest to za dużo. Dobra, pyk. Mm, tym możemy jechać. I łup. Dobra, jedziemy dalej. Ktoś tu jest. Nie mogę wyjść. Dobra, wydaje mi się wcięło E. Dobra, już. Dobra, pyk, pyk. Dobra, szybko, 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 generuj się. Dobra, szybko leczę się. Dobra. A został nam jeszcze trochę i dobra, wchodzę tu.
Gdzieś tu coś tu jest, chyba. Dobra, ja na razie też gram bez mikrofonu i bez słuchawek i tak dalej, widzowie, bo jeszcze też tego do końca nie ogarniam. Dobra, pyk. Dobra, strzelam. Rozwalić ją. Jak nie rozwali? Miejsce siedemdziesiąte drugie, no to słabo. Dalej. I w gotowości. Dobra. Dobra. Szukanie następnego meczu. Zobaczymy, jak ktoś sobie gra. Fałdolców widzowie jeszcze na razie nie mam. Więc dobra. Szukanie następnego meczu. Dobra. Wszystko działa. Jeśli na pewno, jeśli coś chcecie yy, na przykład ze mną pograć tutaj w Fortnite, to napiszcie też w komentarzach swoją nazwę, jak to się ogólnie robi. Myślę, że w następnym odcinku będę już to ogarniał w miarę. Dobra. Dobra. Spacja. Dobra. Dobra, gdzie tu możemy się zatrzymać? Gdzie na przykład są gracze, żeby ich zabijać? No nie wiem. Tu... Dobra. Jakby zona ubucha na... Dobra. Pistolet. A pyk. To, to jest... Dobra, nieważne. Pyk, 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 pyk. Dobra. Dobra. I sobie możemy pójść, no nie wiem, tu jest... A, tu chyba nie dochodzi ta burza, nie wiem.
Chyba nie wiem, co to jest ten okrąg, ale dobra. Ja tu gram bez budowania. Widzicie, dobra, o. Dobra, to jest jakaś broń fajna chyba. Mam trzynaście strzałów, w miarę fajnie, dobra. O, to jest fajne, bo tym się można fajnie leczyć. Trochę długo, ale to na, na dużo starczy, bo to za sto pięćdziesiąt jest. Dobra. Też możecie napisać, co to znaczy to złoto, ale to chyba można kupować jakieś bronie w trakcie gry, bo coś tam to widziałem właśnie, ale możecie mi napisać w komentarzu, o co tutaj w ogóle wszystko chodzi, bo też i pod koniec filmu też napiszę do was jakieś różne pytania, które mogę na przykład miałem w trakcie filmu, więc yy, fajnie, wszystkie pytania i możecie na nich odpowiedzieć w komentarzu. To na przykład jedynka i pytanie i to tym wy możecie napisać, napisać mi jedynka i właśnie odpowiedź na to pytanie, dobra. Pyk. Polećmy sobie tam, znaczy pójdźmy, no dobra. Pik. Biegniemy. Dobra, tu są jakieś wiatraki. Szukam też graczy, no bo może jacyś gracze tu będą, a ty w ogóle modzie można jeździć? Tym czymś. Tym czymś się jeździ? To było napisane, jak tu byłem? Dobra, tu się nie da jeździć. To to jest mod, to jest epickie, nie, dobra. To możemy wymienić na to. Dobra. Nie zauważyłem, nawet tyle rzeczy już mam w tym, dobra. Jak to jest takie niby chyba dobre, to na początku będę w skillofem, a później jak już ktoś mnie atakował, to zmienię. A ukryć się, tu można było się ukryć. Dobra. Dobra, poziom jedenasty.
Pyk. Dobra, siódemka. Złoto się przyda. Dobra, mam już sto, sto dwanaście, dobra. Dobra, tu co jest? No, to samo, dobra. A tym już można było jeździć. Tak samo nie da się. Dobra. Pyk, tu jakieś rzeczy leżą. Dobra. Dobra, w ogóle graczy nie ma, dopiero zostało sześćdziesiąt trzy, a już ten mecz w miarę długo trwa, więc to, to trochę też słabo, dobra. Pyk. I dobra. I pamiętajcie też, że no, tym, tym, tym więcej będzie subskrybentów, tym też będą lepsze oczywiście filmy. Mam nadzieję, że do końca roku to nam się dobi tysiąc subskrybentów, albo przynajmniej sto, jak było w piosence na trzydzieści pięć subskrypcji, dobra. Dobra, pyk. Dobra, widzowie. Co ja robię? Nie, dobra, tam się już zmniej. Chyba tu jest gracz, trzeba go trochę pozabijać. Czemu nie wiem, czy się uda go zrobić, może prędzej my zginiemy, ale udało się, dobra, jakie ma tu rzeczy. Zapomniałem, że mogę też szybko! Zapomniałem, że mogę też skorzystać z właśnie tej broni. Dobra. Szybko, żeby nie zginąć od tego pola.
To się już chyba nie rusza. Dobra, już się nie rusza. Stanęło tu, wszystko można przejść. Tak, ale się do mnie bije, dobra. Zabiliśmy go, dobra, złoto. Jakieś naboje. To zamiast tej broni można sobie wymienić. Dobra, to ma pięćdziesiąt, nawet lepiej. Coś gdzieś musi być. Dobra, tu jest. Czy my go tak zabiliśmy, tak? Czy coś, co się z nim stało, bo tak do końca nie wiem. Chyba go zabiłem, nie wiem, dobra. Dobra. A gdzie są jeszcze gracze? A tu jak coś leży. To trochę sobie tym obsikamy. Razy sto. Dobra, jeszcze zostało pięćdziesiąt graczy. Może nam się uda to wygrać. Zobaczymy. Ale wątpię w to. Dobra. Następny poziom. dwunasty. Dobra. To idę sobie dalej. Na razie nikogo tu nie ma. Nie wiem, czy też jakoś na mapie mogę to sprawdzać. O, dobra, to tu idzie. Tam jest nie idzie, czyli ta, dobra, biegniemy tam. Będziemy jak najdalej, tym lepiej. Dobra. Dobra, nie da się tu wejść. Dobra, uciekamy. Ok.